Cześć! Witajcie w kolejnym przeglądzie moich znalezisk z lumpa. Jeżeli jesteście ciekawi, co upolowałam w tym tygodniu, to zapraszam do oglądania. W zeszłym tygodniu nie było haulu, ponieważ kupiłam tylko 3 rzeczy i nie chciałam Wam zawracać głowy tak krótkim filmem. Tym razem mam tego całkiem sporo i w połączeniu z tymi trzema rzeczami mam Wam do pokazania ogromną, ciężką siatkę. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co tam się kryje, to zapraszam do oglądania. Jak widzicie, słucham Waszych rad i kolejny raz nie na czarno. W tym tygodniu przygotowałam dla Was 3 filmy. Pierwszy to oczywiście haul, drugi to vlog, a trzeci to poradnik lumpiary. Więc jeżeli chcecie zobaczyć wszystkie i nie chcecie nic przegapić, to pamiętajcie o subskrybowaniu i wciśnięciu tego dzwoneczka tam gdzieś na dole. Wtedy dostaniecie powiadomienie, kiedy tylko wrzucę coś nowego. A teraz przejdźmy już do haulu. Myślę, że najrozsądniej będę, kiedy zacznę od tych rzeczy z zeszłego tygodnia. Swoją drogą jestem ciekawa, jak Wam się podobają filmy z serii Poradniki Lumpiary, więc koniecznie napiszcie mi o tym w komentarzach i nie zapomnijcie wspomnieć o tym, czy Wam udało się w tym tygodniu upolować coś ciekawego. Pierwsza rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to taka długa, oversize'owa koszula Margites. Nie mam pojęcia, jak to się czyta. To jest marka premium i oni robią takie fajne rzeczy jakościowe, z dobrych składów. No tu niestety mamy siateczkę, więc siateczki raczej takiej elastycznej nie da uzyskać się z niczego innego jak jakieś poliestry czy poliamidy, ale mimo wszystko jest to fantastycznie odszyte i naprawdę wygląda mega ładnie. Myślę, że tych rzeczy mam w tym tygodniu sporo, więc nie będę tego robić tak jak zwykle z dodatkowymi ujęciami, z muzyczką w tle, mimo że wiem, że są zwolennicy takich filmów, ale po prostu wydaje mi się, że będzie to trwało za długo, więc będę pokazywała to gdzieś z boku, w dodatkowych ujęciach właśnie na sobie i z bliska, żeby pokazać Wam jak zwykle metki i szczegóły. Mam nadzieję, że taka forma będzie Wam odpowiadać. Zapomniałam jeszcze dodać, że za tą koszulę z wagi zapłaciłam 12 zł. Kolejna rzecz jest z domu mody, czy też projektantki, o której nigdy nie słyszałam wcześniej. I tak naprawdę jest to coś, co wypatrzyłam już przez okno przed otwarciem lumpa. Po prostu strasznie spodobał mi się ten wzór. Wydaje mi się, że to są takie kwiaty. Widzicie to? Na początku myślałam, że to są takie rozbryzgi farb, takie plamy, ale jednak moim zdaniem są to jakieś róże.
I ten dom mody, ta projektantka nazywa się Erika Cavallini. I jak zobaczyłam ceny w internecie, to wyszły mi oczy. Ja za swoją spódnicę zapłaciłam 30 zł z wagi. Jest dosyć ciężka, ale uważam, że było warto, bo jest przepiękna. I pomimo składu, który no, moim zdaniem pozostawia sobie trochę do życzenia, ponieważ jest to poliester i elastan, naprawdę jest ok, ponieważ ta tkanina to ma być taka pianka, wiecie o co chodzi, taka gąbka, że to jest po prostu takie sztywniejsze i moim zdaniem naprawdę prezentuje się świetnie. Kolejna rzecz z zeszłego tygodnia jest moim zdaniem dosyć prowokacyjna i kontrowersyjna i jest z tego gatunku, który zbiera najwięcej komentarzy, zazwyczaj tych negatywnych, że fuj, ble i jak można. I nie, nie chodzi mi o majtki. Są to buty. Są to buty firmy też, o której nigdy wcześniej nie słyszałam, ale są mega odjazdowe moim zdaniem. Są wyzywające i nie za bardzo do końca w moim stylu, ale wydaje mi się, że są na tyle interesujące, że nie mogłam ich nie kupić. Ceny używanych za granicą to jest jakiś kosmos, w Polsce aż tak to nie wygląda. I to był Paciotti. Nie mam pojęcia, czy to właśnie się tak czyta, ale skóra i ta wyjątkowa podeszwa z tymi, no bo widzicie, to jest takie węższe niż cała cholewka buta. No, moim zdaniem mega. Do tego ten obcas taki wyjątkowy. Naprawdę musiałam je kupić, choćbym miała nigdy w nich nie wyjść. Co o nich myślicie? Nie pamiętam, czy wspominałam, ale zapłaciłam za nie 3 dychy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zeszły tydzień. Teraz pokażę Wam rzeczy, które kupiłam w przeciągu 2 dni, czyli wtorek i środa. I naprawdę jest ich mega dużo. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że uzbierałam tego tyle. Najwięcej kupiłam jednak w środę, ale naprawdę jest tego całkiem sporo. Pierwsza rzecz jest z firmy, której zazwyczaj nie kupuję i mówiłam o tym wielokrotnie, że raczej pomijam marki premium, bardziej szukam jakichś takich marek luksusowych, ale to mi się po prostu spodobało kolorystycznie, uważam, że jest przepiękne. Mimo że jest to koszula, których ja za bardzo też nie lubię i też o tym wspominałam. I jest to Tommy Hilfiger, ale ma po prostu tak piękne pastelowe kolory, dodatkowo jest to wiskoza. Nie mogłam się powstrzymać. Zapłaciłam za nią z wagi jakieś 15 zł, więc uważam, że i tak jest ok. Jest w bardzo dobrym stanie, już ją wyprałam. Muszę tylko jeszcze ją wyprasować, czego strasznie nie lubię robić. Jeżeli macie jakieś sposoby na ułatwienie sobie tego poza parownicą, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Uważam, że naprawdę jest śliczna i na lato do białych spodni będzie perfekcyjna. I szczerze nie mogę już się doczekać, aż zrobi się ciepło, żeby mogła w niej wyjść. Kolejna rzecz jest z gatunku lekkich, dlatego kosztowała mało. Myślę, że z 3 zł, szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam.
I jest niby z działu dziecięcego, ale moim zdaniem może to nosić też dorosła kobieta. I jest to szal w kratę z bawełny, tylko też muszę go wyprasować. Wybaczcie, że w tym momencie, kiedy go trzymam, jest wygnieciony, ale już w ujęciach z bliska na pewno prezentuje się lepiej. I jest to Burberry. Burberry z działu dziecięcego, z bawełny, moim zdaniem na lato mega fajny. Nawet jeżeli nie na szyję, to może na głowę? Nie, na głowie prezentuje się jak ściereczka kuchenna. Ale moim zdaniem na szyi wygląda fajnie i naprawdę jest w mega dobrym stanie, kompletnie nic mu nie dolega i tak jak myślę, kosztował może z 3 zł. Nie mam tego jak zwykle porozdzielanego, że wtorek i środa, więc będę Wam pokazywała to po prostu po kolei jak leci, bo mam to wszystko w tej wielkiej torbie. Kolejna rzecz, zapłaciłam za to 15 zł z wagi i jest to takiej firmy, o której Wam kiedyś już wspominałam, The Exterior. To jest włoska firma, która też robi dosyć drogie ciuchy. Kupiłam to, ponieważ to jest taki jak rajstopa. I to jest po prostu, na rękawach jest całkowicie przezroczyste, bo jest jedna warstwa tej tkaniny, a reszta jest podwójna, więc nie prześwituje aż tak bardzo. Kupiłam to tak naprawdę, bo mi się strasznie podoba ten żabot z przodu. Uważam, że jest mega. I dodatkowo mankiety są przepiękne. I jest to w takiej stylistyce got. O co chodzi? Nigdy nie należałam do tych subkultur, więc wybaczcie mi, jeżeli kogoś z Was obraziłam. Ale uważam, że jest naprawdę śliczna. Z przodu ma taką wstawkę z koronki i mam nadzieję, że widzicie to wszystko w ujęciach z bliska, bo no jak zwykle z czarnym jest problem i same mi o tym często piszecie, że po prostu tego potem nie widać. Kilka czarnych rzeczy do pokazania będzie jak zwykle, ponieważ nadal jest to mój ukochany kolor i szczerze mówiąc zauważyłam, że szukam tego tylko w lumpach. Wszystko co czarne kusi. Kolejna bluzka to taki Stefanel nietoperzowy i on jest bawełniany i kosztował z wagi może 10 zł i uważam, że jest mega fajny, w bardzo dobrym stanie. Tu ma taki dekolt łezkę, wiecie o co chodzi, który wiąże się na kokardkę i to jest bawełna, która jest w dotyku jak len. Nie spotkałam się jeszcze z czymś takim. To nie jest typowa bawełna, to jest takie gniecione i na pewno nie można tego prasować. I jest mega fajne. I pierwszy raz mam chyba coś z Stefanel, które jest moim zdaniem z jakiejś nowszej kolekcji, bo ma takie nowsze, ładne metki. I uważam, że to jest naprawdę ładne, ale mam w tej siatce coś z Angory, co strasznie kłaczy. Więc przejdźmy już dalej.
To może teraz wreszcie pokażę Wam tą rzecz z Angory i odłożę ją na bok, wsadzę w jakiś woreczek, bo po prostu wszystko mam w beżowych kłaczkach. To też jest marka, o której nigdy nie słyszałam i jak sprawdziłam sobie właśnie w Google, to ceny nowych takich sweterków to 3000 koron norweskich, co daje około 1100 polskich złotych i jest mega fajny i wiecie co, ogólnie myślę, że ci, co to wymyślali, nie mieli zamiaru inspirować, aby zapinać to w różny sposób. To miało być na zasadzie ozdoby, bo to są takie napy, ale one są z dwóch stron i ja uważam, że można to nosić na wiele sposobów, łączyć, przepinać, zapinać na lewo, na prawo, ukrywać te napy, albo nawet robić to zupełnie jakoś w różny sposób. Jedną tak, następną inaczej. I to naprawdę jest mega fajne. Dodatkowo jest tak miękki, tylko no strasznie wkurza to, że tak kłaczy. I nawet na metce jest napisane, z czym się nigdy nie spotkałam. Please be aware that this garment will lose hair. Pierwszy raz widzę taką informację na metce. Ciekawe, co myślicie o tym. Moim zdaniem ma przepiękny kolor. Może macie jakieś sposoby, nie wiem, mrożenie, pranie, cokolwiek. Wiem, że oglądają mnie głównie babeczki, więc jeżeli macie jakieś sposoby właśnie na zmniejszenie kłaczenia sweterka z Angory, to będę mega wdzięczna. Bo wszystko, co miałam czarne w tej torbie, w tej chwili już jest beżowe. Ten kosztował z wagi jakieś 20 zł. Kolejną rzecz, którą kupiłam, miałam nadzieję, że jak ją w domu ubiorę, będzie mi dobra, chociaż widziałam rozmiar na metce i chyba po raz pierwszy kupiłam coś, co jest mi za duże i to dużo za duże. To jest jakaś vintage'owa firma chyba. Szczerze mówiąc, nie znalazłam żadnych informacji, chociaż próbowałam. Nazywa się Vivienne Caron. Może czyta się to inaczej. Kupiłam to ze względu na te wspaniałe rękawy. One są mega. Całość jest taka gorsetowa. Z przodu wiązana, z boku zapinana na suwak. No ale spada mi. A nie chcę tego przerabiać, bo wiem, że nigdy tego nie zrobię. W każdym bądź razie z wagi kosztowało to może z 15 zł, tak mi się wydaje. No i po prostu pójdzie dalej w świat. Kolejna rzecz wisiała na swetrach, ale moim zdaniem jest rzeczą, którą można nosić na trzy sposoby. Po pierwsze właśnie jako sweter. Ktoś mi z Was pisał ostatnio w komentarzach, jak to się mówi, ale ja już nie pamiętam, nie wiem, co ze mną się dzieje. Dodatkowo można to nosić jako szal, a można też to ubrać jako dzianinową spódnicę. Jest to coś w tym stylu.
Z przodu jest zapinane na guziczki. No i generalnie tu powinna wychodzić głowa. Jednak kiedy to się rozepnie, to staje się takim mega długim prostokątem i można nosić to właśnie na szyję jako szal, co już udało mi się uskutecznić dwukrotnie. Nie wiem, co to za tkanina, ponieważ nie ma metki. Myślę, że jest to kaszmir, ponieważ jest milutkie, mięciutkie i na pewno jest to naturalne, ponieważ zrobiłam próbę ognia. To już robiłam wcześniej z tym szalem właśnie Burberry, który okazał się fejkowy, miał być kaszmirowy, a był plastikowy. No ale właśnie wczoraj jeszcze wieczorem testowałam, czy to się nada na spódnicę i moim zdaniem wygląda też mega fajnie. Super mieć takie rzeczy, które można wykorzystywać do różnych stylizacji. Jest to dosyć ciężkie, ale też bez szału zapłaciłam za to jakieś 20 zł i strasznie cieszy. Kolejną rzecz kupiłam dla najmłodszej córki, ponieważ ona uwielbia takie księżniczkowe klimaty i jest to spódnica firmy Pomp Deluxe. Już parę razy spotkałam się z tą firmą, chyba nawet kupowałam jej i jest to po prostu taka spódniczka, wiecie, baletnicowa, tutu, czy jak to się tam nazywa, nigdy nie pamiętam. Jest w mega dobrym stanie, kompletnie nic jej nie dolega, ponieważ często właśnie te spódniczki albo sukienki z takimi warstwami z tej siateczki są pohaczone, poprute albo zniszczone, a ta jest w naprawdę dobrym stanie. Wygląda mi na mało noszoną i na pewno niezbyt często praną, ale nie ma żadnych plam i żadnych wad, a więc ucieszyła Polę i myślę, że Pola wystąpi w roli modelki. Jeżeli tak właśnie było, to gdzieś już tu się kręci z boku. A zapłaciłam za tą spódnicę może 10 zł. Kolejną rzecz kupił mój mąż z myślą o mnie, ale nie wiem, co tak naprawdę myślał, ponieważ ja nie noszę takich sportowych rzeczy i kompletnie mi się to nie przyda, więc pójdzie dalej w świat. I jest to kurtka firmy Berghaus. Ja kompletnie nie znam się na takich sportowych firmach. Jedyne co wiem, że jest atutem w tej kurtce, to że ma w sobie system Gore-Tex i to tyle. A, no i ma kaptur chowany w kołnierzu i ja wiem, że dużo ludzi myśli sobie, a zostaw, to się przydaje, pojedziesz na wycieczkę do lasu, nie wiem, gdziekolwiek. Ja naprawdę nie noszę takich rzeczy i nie czuję się w tym. Wolę ubrać po prostu zwykłą bluzę z kapturem i wziąć ze sobą parasol. To kompletnie nie jest w moim stylu. Nie twierdzę, że to był zły zakup, ale jeżeli chodzi o mnie, to kompletnie zbędny i niepraktyczny. Ale już Wam pokazuję to gdzieś tam w ujęciach z bliska na sobie. I właśnie nie pokażę Wam metek, bo bocznych nie ma.
Z wagi kosztowała może z 30 lub 40 zł. Nie jest to ciężka rzecz. W sumie teraz sobie pomyślałam, że to dobrze, że mój mąż nie ogląda moich filmów, bo wyszłabym na wybredną, wredną <clears throat> babę. Lecimy dalej. Kolejna rzecz. Mosmosh, jeżeli tak się to czyta. Wydaje mi się, że wiskozowa, ale nie ma metki. Bluzeczka taka oversize'owa w złotym kolorze. Wydaje mi się, że jest mega ładna. Chociaż zlewa się z moim kolorem twarzy. Ale jest w mega dobrym stanie, a ja strasznie lubię te wszystkie jakieś duńskie firmy. Nawet nie wiem, czy to jest duńska firma, ale znajduję to w lumpie, w którym właśnie jest bardzo dużo duńskiej odzieży, więc myślę, że to też gdzieś z tamtych rejonów. Kosztowała z wagi może 10 zł. Niestety nie ma bocznej metki, tak jak mówię, i ma też wyciętą metkę z rozmiarem, ale za to ma taką uroczą, malutką blaszkę tu. A ja lubię takie pierdółki. Macie tak czasami, że złapiecie w lumpie coś, co w pierwszej chwili Was cieszy, a potem macie takie, o nie, czegoś tu jednak brak. No to miałam właśnie tak w środę. Etui Gucci, ciężkie. Myślę, na bank są piękne okulary od Toma Forda w środku. Niestety. Ale i tak to kupiłam, mimo że jest tutaj podniszczone, bo pomyślałam, że właśnie wsadzę sobie moje okulary od Toma Forda do środka. No więc wchodzę do domu, robię test, a tu psikus. Te okulary są tak wielkie, że nie wchodzą w te etui. Więc po prostu będę trzymać tam jakieś inne, do których nie mam etui, a mam ich całkiem sporo, trzymam je w takich woreczkach przeciwkurzowych. I zawsze myślę sobie o tym, że zaraz się połamią albo coś się z nimi stanie. Więc no, przyda się, a może kiedyś po prostu trafię w lumpie jakieś okulary Gucci, które będę mogła tu schować. A w dodatku uważam, że jest mega piękne w środku. Monogram taki ładny, uroczy. Piękny kolor. Lubię ten kolor, kojarzy mi się właśnie z rzeczami od Toma Forda. Nagrywam i nagrywam, a ta siatka nie ma dna, nadal go nie widać, nie ma końca. Kolejna rzecz jest moim zdaniem idealna na lato i jest to sukienka firmy Pigalle. Powiem Wam szczerze, że kiedyś sprawdzałam w Google i wydawało mi się, że to jest mega droga firma, ale i tak to kupiłam, bo uważam, że jest mega ładne i w dobrym stanie i jest bardzo miłe w dotyku, jest to wiskoza. Ale chcę Wam pokazać metkę, która mnie zaskoczyła, ponieważ jest to Only. I już kiedyś miałam rzeczy właśnie tej firmy z napisem Only na metce i myślałam, że po prostu ktoś sobie przeszył górną metkę. I nie sprawdzałam tego w Google, szczerze mówiąc, ale wydaje mi się, że to jest taka lepsza linia właśnie Only, ponieważ te rzeczy są całkiem drogie. A sukienka jest moim zdaniem śliczna, idealna na lato i będzie fajnie wyglądała z espadrylami, których nie mam i kosztowała z wagi może z 15 zł.
Kolejną rzecz myślałam, że wykorzystam, ale jednak nie. Przeliczyłam siły ponad zamiary, czy jak to się tam mówi. I no, kupiłam sobie to z myślą, że będę to nosić do takich spodni, które mam z mega wysokim stanem, żeby nie świecić brzuchem, ale jednak wygląda to zbyt bieliźniano. Ma tylko metkę z składem i rozmiarem i jest to poliester i elastan. No widać to, że to nie jest coś takiego super wow. Te kwiatki są wszystkie naszyte, one są takie, nie wiem, no nie powiedziałabym, że haftowane, to na pewno nie jest jakaś mega ręczna robota. I do tego ma takie łańcuszki. No i jeszcze spróbuję może ubrać to pod marynarkę, ale coś czuję, że jednak to nie będzie dla mnie. Nie jestem przekonana. Dobrze, że nie było drogie, zapłaciłam za to może z 7 zł. Tam nadal nie ma końca, jeszcze mam chyba w siatce z 5 rzeczy i szóstą przed sobą. Kolejna rzecz to bluzeczka taka transparentna i ona jest w coś a la zebrę. I ona jest Decouplus. I z tego, co wynalazłam w internecie, to jest z kolekcji Wiosna-Lato 2020. Nie mam pojęcia, czy tak jest naprawdę, ponieważ znalazłam tylko ich lookbooka, w którym były właśnie takie rzeczy w zebrę, ale wydaje mi się, że tej bluzki konkretnie tam nie widziałam. Ona jest świetna, ma taki hiszpankowy klimat, ma piękne guziczki na mankietach, lubię ładne guziczki. I dodatkowo dla tych mniej biuściastych uważam, że wreszcie ktoś pomyślał, i to jest chyba moja druga rzecz, która ma coś takiego, że ma taką napkę w dekolcie. I to naprawdę ratuje sytuację babkom z mniejszym biustem i powinni tak robić w większości rzeczy, bo naprawdę nieraz przesadzacie z tymi dekoltami, są zbyt głębokie, a jak ktoś ma mały biust, to ta bluzka nie ma się na czym zatrzymać. A więc napki w dekolcie dawajcie częściej, a to kosztowało z wagi 9 zł. Kolejna rzecz to sukienka kolejna i uważam, że jest mega ładna. Niestety znowu nie ma metki ze składem, ale znam te firmy i wiem, że oni robią dosyć dobre rzeczy. To jest marka premium, a nie żaden luksus. No, w tym tygodniu luksusowy to było etui od okularów i szaliczek Burberry i nic więcej nie możecie się spodziewać, że coś tam Wam wyciągnę wow z tej torby. Ale i tak nakupowałam mnóstwo rzeczy i jestem zadowolona. Ta sukienka jest w Tigrisa i ona jest Second Female. To chyba też jest jakaś tam duńska firma, tak mi się wydaje. Wiecie, tak naprawdę kupiłam ją dlatego, że jest przemiła w dotyku, kocham satynę. Chociaż nie wyglądam w niej najlepiej, bo już mi same pisałyście, że satyna sprawia, że odznacza mi się brzuch i wyglądam w niej po prostu Jak bula i beczka. Ale kupiłam to też dlatego, że chciałam Wam pokazać unikatowe podejście do podkreślenia ramion. W tej chwili już nie stosuje się poduszek. Zobaczcie, to jest taka sztywna tkanina, która jest pomarszczona, jest właśnie wszyta w ramieniu i ona sprawia, że te ramiona są sztywne, ale to nie jest gąbka. To jest naprawdę innowacyjne. Ja jeszcze czegoś takiego nie widziałam i musiałam to kupić, żeby Wam to pokazać, ponieważ mnie to zaskoczyło. A sukienka jest moim zdaniem mega ładna. W takim klimacie troszkę lat 80. wydaje mi się. Z przodu ma takie piękne, urocze guziczki, które są dodatkowo obszyte tą samą tkaniną. Z boku jest zapinana na suwak. No i ta satyna, kocham satynę. Wydaje mi się, że to będzie wiskoza albo wiskoza z bawełną. Znalazłam te sukienki w internecie, ale na żadnych ze zdjęć nie znalazłam zdjęcia bocznej metki, ani nie znalazłam też informacji, z czego to jest wykonane. Być może jest to bawełna, ale bardziej bym powiedziała, że jednak wiskoza. I kosztowała z wagi niecałe 20 zł. I kolejna rzecz to znowu koszula. Jest to taka firma, którą kiedyś już kupowałam i Wam pokazywałam. Chyba miałam sukienkę i właśnie inną koszulę. I wiem, że to jest dobra firma, jakościowa. No i szczerze spodobał mi się wzór, który kojarzy mi się z Versace. I ten piękny zielony kolor. Ale też spodobały mi się szczegóły. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie. W mankietach jest wszyta taka tkanina. Ja zawsze mówię, że to jest takie żuczkowe kolory to są. Takie przenikające się, wiecie, o co mi chodzi. Kiedyś się kupowało taki pyłek do paznokci, on był modny. I właśnie w karczku też to jest wszyte i w kołnierzu. I to jest firma Caliban. Prawie jak kanibal. I to jest naprawdę ładna koszula. Wydaje mi się, ponieważ znowuż nie ma metki bocznej, że jest to bawełna z jedwabiem, ponieważ wiem, że oni robią właśnie takie miksy. I wydaje mi się, że to też jest firma, która głównie szyje męskie koszule. Ale ta jest mega ładna. I kosztowała może z 15, dokładnie nie pamiętam. Nie ważyłam też każdej rzeczy oddzielnie, jeżeli kupiłam kilka rzeczy w jednym lumpie, no po prostu wydałam ileś tam. W sumie w środę wydałam 130, a we wtorek wydałam 70. I co myślicie o tej koszuli? Czy wy w ogóle lubicie nosić koszulę? Bo ja mam problem. A jeżeli koszula ma zwykły kołnierzyk, to ja się czuję w niej męsko i mam tak od zawsze. Nieważne, czy miałam długie włosy, czy krótkie, czy byłam szczuplejsza, czy grubsza, po prostu jakoś te kołnierzyki mi nie pasowały. Tu jest niby koszula, ale ten kołnierzyk jest zupełnie inny, taki ze stójką i jest dekolt, ona nie zapina się pod szyję. I wydaje mi się, że dlatego mi się spodobała. I Versace.
Ta torba nie ma dna. Ja nawet nie pamiętałam, że kupiłam tyle rzeczy, niektórych w ogóle nie pamiętam i to chyba zaczyna się robić niebezpieczne i czas na odwyk. Tylko co ja wtedy będę dla Was nagrywać? Kolejna rzecz. Też jest mega ciekawa. I jest firmy, na którą ostatnio polowałam i mówiłam Wam o tym. Jest to All Saint i jest to taki sweter. Sweter czy swetr? Nigdy tego nie zapamiętam, zawsze będę mieć z tym problem. Ale chodzi o to, że on jest po całości w dekolcie zapinany na napki i można go ubrać tak, że on spływa z ramion, jest pod szyję, albo można w ogóle to zapiąć i nosić po prostu jako szal. I uważam, że to jest mega fajne rozwiązanie i to jest kolejna rzecz, która ma kilka zastosowań. A wiecie, że nawet nie sprawdziłam, jaki to ma skład. Nawet nie wiem, czy ma boczną metkę. Widzę All Sainta i po prostu biorę. Wydaje mi się, że nie ma to bocznej metki. Nie, nie. Nie, to jest bawełna. A w życiu bym nie powiedziała. Takie miękkie jak kaszmirek. To może tamten szalik, który Wam pokazywałam, czarny na guziczki, też jest z bawełny. Jest to prawdopodobne. Śmieszne, że jest to rozmiar XS i w to wchodzę. Ale dzięki temu, że ma to zastosowanie również jako szal, kiedy się roztyje jeszcze bardziej, to mam nadzieję nie nastąpi nigdy, nadal będę mogła go mieć przy sobie. I w zasadzie też na sobie. A kosztował z wagi jakieś 15 zł. No i dotarłam do dna torby i pokażę Wam wreszcie ostatnią rzecz. Mam nadzieję, że wytrwaliście ze mną do końca. Jeżeli tak, to napiszcie to koniecznie w komentarzach. I ostatnia rzecz to jest sukienka. Kiedy widzę siateczkę, kiedy widzę sukienkę i ona jest jeszcze w napisy, to ja już mam przed oczami Jean-Paul Gaultier. Nie tym razem. To by było zbyt proste. Jest to sukienka angielskiej chyba firmy Save the Queen. I oni robią wszystko takie właśnie siateczkowe, przejrzyste i troszkę dziwne. Jest to taka sukienka, która ma tyle różnych rodzajów materiałów i wzorów, że można dostać od niej oczopląsu. Dodatkowo na plecach, gdzie ma taki zupełnie inny materiał znowuż, ma takie, nazwijmy to aizole. Takie, wiecie, tegesy. Ja nie wiem, co to jest i co to ma przedstawiać i jaki to ma w ogóle związek z tą firmą i z tą sukienką, ale szczerze mówiąc, to właśnie to mnie zauroczyło. I jeszcze pokażę Wam jeden element, który strasznie podoba mi się w tej sukience. Ona z przodu do góry ma takie wstawki, widzicie, z weluru, które są normalnie wystające i moim zdaniem to też jest mega. Kolory są stonowane, więc jest fajnie. To też wygląda, jakby było jakieś metalowe, ale no nie jest. To jest nadrukowane, ale wygląda to mega fajnie. Nie wiem, czy ktoś chciałby chodzić i dzwonić sukienką.
Jakby miał drobniaki w kieszeni. Ale moim zdaniem sukienka jest mega ładna i kosztowała z wagi jakieś 30, może 35 zł, więc wydaje mi się, że warto. Ceny nowych są różne, ponieważ niby jako nowa rzecz tam kosztują powiedzmy 200 funtów, a nagle lądują na wyprzedaży po 60 funtów. Więc no nie można tutaj za bardzo sugerować się cenami, że to jest jakaś super luksusowa, droga sukienka, ale moim zdaniem jest po prostu mega ciekawa. Co wy o niej myślicie? Czy to nadaje się do noszenia, czy to jest tylko dla nastolatek? I to już by było na tyle. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o moich znaleziskach oraz czy Wam udało się w tym tygodniu znaleźć coś ciekawego. Jestem tego strasznie ciekawa i lubię Wasze lumpiarskie opowieści, więc piszcie tam, a piszcie. Jak zawsze zachęcam też do subskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki w górę, jeżeli uważacie, że warto. I mam nadzieję, że obejrzycie pozostałe filmy moje z tego tygodnia. Jeżeli tak, to też tam się udzielajcie w komentarzach. I co? Do zobaczenia!